Lubię nowe miejsca, ale najbardziej zależy mi na godnym życiu w kraju. Potrzebuję tylko szansy dla moich marzeń.
I'm a chef here at the Leeds Centre. I've got my N V Q level three.
Jestem szefem kuchni w Leeds Center. Mój certyfikat wisi na ścianie. Chodziłem do Bradford College.
I went to Bradford College.
Chciałbym znaleźć dobrą pracę, ale w Polsce nie otrzymujemy większego wsparcia. Nawet jeśli są możliwości tłumaczenia, to i tak nie ma zbyt dużo ofert pracy. Jestem pewien, że z niewielką pomocą przyjaciół wszystko się ułoży.
Paweł's a thinker. He prefers chess to football and enjoys anything that requires strategy.
Paweł to myśliciel, woli szachy od piłki nożnej i lubi wszystko, co wymaga strategicznego myślenia. Rozmowa z nim jest wyzwaniem, ale i przyjemnością, bo zawsze jest formą gimnastyki umysłowej. Świetnie sobie radził w turnieju szachowym. Potrafi działać w zespole, z uśmiechem bierze na siebie odpowiedzialność i chętnie pomaga we wszystkim. Kolejny przykład niezwykłej osoby, z którą pracuję i przyjaźnię się.
Example of the amazing people that I've met and worked with and become friends with.
Young hearing people in, in England and young hearing people in Leeds particularly.
Młodzi, słyszący ludzie tu w Anglii, a w szczególności tu w Leeds, mają dużo udogodnień. Mają dostęp do informacji w swoim własnym języku. Chcemy zapewnić młodym, niesłyszącym osobom to samo w ich języku.
Here at the Leeds Deaf Centre today we have um, our cooks, which are going to offer the meals.
Tutaj w Centrum dla Głuchoniemych mamy kucharzy, którzy przygotują posiłki Polakom. Zaprosiliśmy osoby niesłyszące na dyskusję na temat tego, co dzieje się w społeczności Leeds, żeby wzmocnić w Polakach ich siłę.
I work at the moment as a youth development worker.
Obecnie jestem pracownikiem działu rozwoju młodzieży. Dostajemy środki z Rady Miasta na rozwój usług dla młodych ludzi. Wraz z zespołem do spraw rozwoju biznesu staramy się promować inicjatywy angażujące naszą młodzież. Kontakt z taką grupą jak wasza jest dla nas idealny, bo daje nowe możliwości naszym dzieciakom.
So, uh, joining with a group like yours is ideal for us because it gives our children opportunities.
I've recorded many, many films about people with disabilities in different countries.
Zrobiłem wiele filmów o ludziach niepełnosprawnych w wielu krajach i widzę, jak dużo jeszcze trzeba zrobić w Polsce.
To meet people, they integrated beautifully.
Jak widzicie, kiedy mieli okazję spotykać nowych ludzi, świetnie się zintegrowali.
Not because they were deaf. In fact, British Sign Language is completely different from Polish Sign Language.
Nie dlatego, że nie słyszą, angielski język migowy jest odmienny od polskiego, ale dlatego, że są ludźmi i pragną być aktywni i spotykać innych ludzi.
But just because they are people and long for a chance to meet and be active with other people.
Uwielbiam poznawać nowych ludzi. Czasami jednak ludzie słyszący nie rozmawiają ze mną, bo nie słyszę. Jestem trochę nieśmiała. Czuję się wspaniale, kiedy mogę porozmawiać z innymi.
Kasia's a very special individual. She's the youngest of the group, but stands up for herself extremely well. Not only does she not have a problem with meeting people and at times initiating contact, but she's also very artistically talented.
Kasia jest wyjątkowa. Jest najmłodsza z grupy, ale świetnie sobie radzi. Nie tylko nie ma trudności w kontaktach z ludźmi, ale jest jeszcze bardzo utalentowaną osobą.
She's created some pictures as thank you gifts, and the partners were very impressed by her generosity.
W dowód wdzięczności zrobiła parę obrazków i zaskoczyła naszych gospodarzy swoją hojnością.
Along with Magda, they created some very unique artwork that made the trip memorable for them.
Razem z Magdą wykonały wyjątkowe dzieło sztuki.
Kasia's a very thoughtful person too. Not as loud as the others, but she's a very honest and friendly person.
And I come to the youth club on a Wednesday night.
Przychodzę do klubu, gram tu na komputerze, w bilard, rozmawiam z przyjaciółmi.
We do games like go on the computer, play pool, or have a chat with my friends.
Jest super, świetnie się bawię.
Really have a really restful time. It's really great and have fun.
Kiedy miałam siedem, osiem lat, niewiele można było zorganizować. Rodzina oczywiście się starała, ale oprócz tego to nic się nie działo.
But now, finally, B S L, people are aware, there's a lot of support.
Teraz nareszcie sytuacja się zmieniła.
English language for me when I go to college.
Ludzie niesłyszący mają większą świadomość.
Now I feel a lot more satisfied.
Dużo się o nich mówi, mają dostęp do tłumaczenia na język angielski, mają szkołę, są zadowoleni.
Now because the Disability Discrimination Act has been evolved and finally set
Ustawa zakazująca dyskryminacji otworzyła wiele drzwi.
six, seven, eight years ago, and that opened a lot of barriers.
We're going next door for some food and nibbles, okay? And people can chat and mingle.
It's not enough just to say that we couldn't have done the trip without all our wonderful partners.
Nie wystarczy powiedzieć, że ta podróż by się nie udała bez naszych wspaniałych partnerów Jima, Cave'a, polskiej społeczności w Bradford, a zwłaszcza szkoły Netherside.
They went beyond that. They went beyond making it possible to making it memorable. From individuals like Jim to C V A to the Polish community of Bradford, but especially Netherside School.
Oni nie tylko ją nam umożliwili, ale uczynili ją niezapomnianą.
Okay? Mm-hmm. One, two, three. Yay! Yeah, well done. And again.
This is the boarding school we'll be staying at. You can see it's an old English manor house.
To jest szkoła z internatem, w której się zatrzymamy.
The weather is typical, maybe more sunny than usual.
Jak widzicie, to jest stara angielska posiadłość ziemska.
Netherside is a small residential school for boys um, that either come from, that either are day boys or residential, um, that have dyslexia and some behaviour.
Netherside jest małym ośrodkiem opiekuńczo-wychowawczym dla chłopców, którzy mieszkają tu na stałe lub przychodzą na pobyt dzienny. Mają dysleksję albo różne problemy z zachowaniem.
Just like Sandra and the other volunteers, I'm doing this on my own time and for free, because I believe in these young boys.
Podobnie jak Sandra i inni wolontariusze zajmuję się tym charytatywnie w swoim czasie wolnym, bo wierzę w te dzieciaki.
Three. Peel it back off.
The school, both the staff and the students, not only went out of their way to work with our invading group, but made it seem so easy, comfortable, natural.
Pracownicy szkoły i uczniowie nie tylko zajęli się naszą absorbującą grupą, ale uczynili pracę łatwą, wygodną i naturalną. Czuliśmy się wspaniale, będąc akceptowanymi.
We really felt wonderful because they, they just accepted us.
Zaczynając od Sandry organizującej nam warunki pobytu, Tima prowadzącego zajęcia plastyczne i na wszystkich innych kończąc.
From Sandra organizing living conditions to Tim working with the kids on art and all the others in between.
The people who came from Poland are really nice, and uh, they came on Wednesday, and they, uh, we played football with them on Wednesday, and that was really fun.
Ludzie z Polski są bardzo mili. Przyjechali w środę, graliśmy z nimi w piłkę, było fajnie. Dzisiaj graliśmy w kręgle. Byli tu tydzień i dobrze się bawili.
And like today we went bowling with them, and uh, they've been here during the weekend, and that's been nice for them.
Nasza grupa niesłyszących nie miała trudności w kontaktach z ludźmi. Nie sądzę, żeby niepełnosprawność czy narodowość były problemem. Dla mnie najważniejszy jest człowiek i to, czy zależy mu na innych.